Yo, siemano, z tej strony Norbix, bardzo wam dziękuję za na poprzednim odcinku, nie wiem, czy to dlatego, że wrzuciłem trzy shortsy wczoraj, bo bardzo się zaangażowałem w to, żeby dobić to tysiąc subskrybentów do końca wakacji, akacji, tak ja to mówię, do końca jeszcze tego tygodnia, wydaje mi się, że tak w sobotę jeszcze będzie jeden filmik, w niedzielę już nie, do następnego w następny dzień, a później już przez do końca wakacji lecimy z filmikami, a dzisiaj będzie niesamowity odcineczek, a to dlatego, uwaga, uwaga widzowie, że dzisiaj oceniamy wszyściuteńkie skiny z, uwaga, uwaga, dwudziestego ósmego sezonu w Brawl Stars. Ocenimy sobie wszystkie dwudzieste, cały dwudziesty ósmy sezon, wszystkie skiny. Jeżeli taki odcinek wam się spodoba, to jutro wrzucę wam, gdzie oceniam wszystkie skiny z dwudziestego dziewiątego sezonu. Dobra, więc zaczynamy już tutaj od y, pierwszego skinka. Pierwszy skinek to jest yy, <coughs> naładowany Rico. Będzie można go zdobyć w megaboxach. Też będzie można go zdobyć za to, że się otworzy dziesięć megaboxów albo zdobędzie, nie wiem jeszcze. Najprawdopodobniej jak się po prostu zdobędzie dziesięć megaboxów. Każdy już chyba wie, jak się będzie zdobywało megaboxy. No i moim zdaniem mega spoko, więc zostawcie tutaj łapkę w górę, challenge na dziś to pięć łapek w górę. No i ja tego naładowanego Rico, no nie jest najładniejszym naładowanym Rico, bo naładowanych Rico jest aż trzech, więc ja go oceniam no na, na takie siedem na dziesięć, no więcej mu nie mogę niestety dać, no bo e, zobaczcie sami, no ma ładne tutaj ataki, tutaj tylko twórcy pokazali e, z hiperdoładowaniem te ataki, no nie są jakieś super ładne, wiadomo, atakuje blinkiem, więc to jest mega ładny skinek, ale są ładniejsze, więc dobra, zmieniam ocenę, siedem i pół na dziesięć, siedem i pół na dziesięć, tak? Lecimy dalej. Mamy tutaj naładowanego Rico, ale blinkowego, bo tamten był taką podróbką blinku. No i sami widzicie, no ten jest dużo lepszy, ja mu daję no dziewięć na dziesięć, no to nie ma co gadać, zobaczcie sami. Ma podobne ataki, no ale bo tylko pokazali na hipercharge'u go, no nie? No ale wiadomo, no zostawcie dla niego łapkę w górę, dobra? Dobra, lecimy dalej. I tutaj moim zdaniem też mega ładny, bo słuchajcie, to są skiny hipercharge'owe, czyli jeżeli on na przykład używa hipercharge'a, to się zmienia, że wygląda właśnie tak na przykład, no nie, że wygląda lepiej. No i właśnie tutaj, no tego skina, no oceniam na osiem i pół na dziesięć, jest lepszy niż ten, ten pierwszy moim zdaniem jest najgorszy, tak, więc lecimy dalej. Tutaj, wiadomo, ma takie ataki, no to i tak daję mu osiem i pół na dziesięć. No i mamy tutaj po prostu coś mega z jednej strony fajnego, z drugiej strony nie. No bo dla graczy, którzy mają Star Shelly i te wszystkie O G skinki takie, bo ja mam wszystkie te klasyczne, oprócz właśnie Star Shelly, które właśnie wchodzą. No i to jakby nie jest za fajne, ale jakby spoko, bo ja sobie kupię Star Shelly i będę jakby ten, i będę sobie nią grał, bo to jest mega fajny skinek do Shelly.
Lecimy dalej. Y, tutaj mamy jej ataki, taki, takimi gwiazdkami atakuje. Moim, i to jest jedyny skinek, on najprawdopodobniej, one będą z mega boxów do trafienia. Mam nadzieję, że ją trafię. A później najprawdopodobniej będą do kupienia za, nie wiem, sto czterdzieści dziewięć gemów albo za dwadzieścia dziewięć. Nie wiem, moim zdaniem za dwadzieścia dziewięć, bo tyle właśnie kosztuje na przykład klasyczna Shelly. Ale jeszcze nie wiem. Ładne ataki, dziewięć na dziesięć. Star Shelly bym jakby tu była, no to dziesięć na dziesięć oczywiście, a jej daję dziewięć na dziesięć, bo zobaczcie sami, no jest też ładna. Lecimy dalej. Ja go mam, Boomer Dynamike, nie że go mam, tylko tą klasycznego Dynamike'a mam. No i ja mu daję no, no sześć na dziesięć, bo mam normalne ataki, tak, no nie mogę mu dać więcej. Tylko się zmienia z klasycznego Dynamike'a na inne ko- <gasps> kolorki. Ale ataki się nie zmieniają. Lecimy dalej. D, nie wiem, jak to przeczytać, Brock. No, klasyczny Brock, tylko że podróbka. No niestety, moim zdaniem nadal klasyczny jest lepszy, tak w sensie wszystkie te skiny klasyczne są lepsze. Ja mu daję też sześć na dziesięć, yy, więc no tutaj patrz, <laughs> patrzcie, tutaj jeszcze jest normalny Brock, jego normalny wygląd, nie to co teraz, kurde, co oni mu zrobili, oni go zepsuli, a nie naprawili. No i wiadomo, ataki ma takie same, tutaj możecie sobie zobaczyć. No i Sheriff Shelly. Klasyczna Shelly, tylko że tutaj właśnie taka inna, zmieniona, no też jej daje sześć na dziesięć, ataki się nie zmieniają. Stara Shelly podrobiona, czyli ta właśnie, ta co była przed chwilą, co ją oceniłem na dziewięć na dziesięć, no to ona jedyna miała zmienione po prostu te. Ona jedyna po prostu miała zmieniony, ten atak zmieniony. No i tutaj mamy Roach Rico, wiadomo, tutaj mamy e, Ricocheta, tylko w wersji czerwonej. No ja mu daję siedem na dziesięć, bo jest dosyć ładny, wiadomo, że no lepszy był normalny Rico, ten wiecie, ten, ten, ten... Przed chwilą wypowiedziałem tą nazwę, tak? Przed chwilą powiedziałem, no. Przed chwilą powiedziałem, widzę, no Ricochet, no właśnie. Lepszy był prawdziwy Ricochet, ale ten też nie jest brzydki. Lecimy dalej. Tutaj mamy Vikinga Bulla. Oni też dodali jakby remodele tych starych skinów. W sensie nowości, że jakby nie, że ich tak jak te poprzednie tutaj, tylko właśnie no dodali te skiny, one będą cały czas do kupienia. Sorry widzowie, ja nagrywam to o dziewiątej, więc no naprawdę Viking Bull, no naprawdę ładny skinek. Ataki tutaj ma, yy, poczekajcie, no nie, już nie mam tutaj ataków, no jakby jego atak, no kurde, nie, nie screenshot, nie zrobiłem screenshota jego ataków, no niestety widzę. Więc ja mu daję osiem na dziesięć, jest ładny, ale ładniejszy był ten prawdziwy. No ten jest taki, nie wiem, kto oglądał ten jak wytresować smoka, to <laughs> jak wytresować smoka, no to chyba wie, z kim mi się to kojarzy, naprawdę, no to Naprawdę, on mi się kojarzy z taką jedną postacią, jak wytresować smoka. Jak ktoś to oglądał, to wie, z jaką postacią mi się to kojarzy, najprawdopodobniej. Yy, więc ja mu daję, no, tak samo jak tutaj, czyli osiem na dziesięć. Mamy tutaj, pamiętacie, jak był jaskiniowiec Frank? No to właśnie to jest taka jakby jego podróbka. Moim zdaniem lepszy był dużo jaskiniowiec. Ten jaskiniowiec był piękny. Ja w ogóle nie zauważyłem, że go nie ma. Szczerze. Jak nie było tej aktualizacji, to ja w ogóle go nie zauważyłem, że go nie ma, nie? X D. Więc no mówię, no fajny skinek, ten... Dobra, to, to się wytnie, to się wytnie. No, e, więc dobra, tak, e, jest Sigmastycznie, Kawałen Frank. Świetnie. Więc dobra, tak, ja mu daję taką porządną, no, porządną siódemeczkę, taką nie naciąganą siódemeczkę, tylko taką mocną, taką mocarną, taką kabum, taką, wiecie, taką silną, taką mocną. Dobra, tutaj mamy, no, Prehistoric Frank, moim zdaniem ładniejszy niż ten, sami zobaczcie, tutaj macie porównanko. E, tutaj macie porównanko, o, bum, bum, oj, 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 oj. Dobra, Prehistoric Frank, no osiem na dziesięć, no, taka mocna, dobra, osiem i pół, osiem i pół, zdecydowanie lepszy niż ten poprzedni. Lecimy dalej. Me-, e, Meduza Emz. Dużo osób już ją widziało, bo ona jest po prostu w dwudziestym ósmym sezonie, no nie? Jest tutaj w dwudziestym ósmym sezonie, tak? Jest w dwudziestym ósmym sezonie, jest z karnetu, tak? Yy, ma, zobaczcie sami, ma taki ult, mega ładny, mega ładne ataki, tutaj macie, tutaj ataki, tutaj macie ataki. No naprawdę, no piękny skinek, ja mu daję dziewięć i pół na dziesięć, lecimy dalej. No, nie, tej daję dziewięć na dziesięć, tej daję dziewięć i pół na dziesięć, bo po prostu niebieski to jest mój ulubiony kolor, jest mega ładny. No i czerwona Ruby Meduza, le, nie. Nie moje klimaty, cztery na dziesięć. W ogóle to nie pasuje do, do tego skina, naprawdę, to w ogóle nie pasuje do Emz. cztery na dziesięć. Minotaur Bull. Każdy z tych, każdy z twórców, on kosztuje dwieście gemów i każdy z twórców dostał takich siedem do rozdania. Ja, ja nie dostałem. Trochę przykre, no nie? To, to, to jest trochę przykre, no nie? Ja jeszcze nie dostaję, bo, mu, bo jeszcze nie podpisałem umowy z Supercellem. Może tam niedługo podpiszę. No niestety, widzowie, no, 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 no tak wyszło. No. Trochę przykre, ale no tak wyszło, no nie rozdam wam tych, ale za to mogę wam rozdać osiemdziesiąt gemów. Co trzeba zrobić? Po prostu napisać w komentarzach, który sezon waszym zdaniem jest lepszy. Czy dwudzie-, czy dwudziesty ósmy sezon, czy dwudziesty dziewiąty. Każdy z was chyba oglądał Brawl Talka, więc każdy z was będzie najprawdopodobniej wiedział, jeżeli chcecie zgarnąć osiemdziesiąt gemów. Na kolejnym odcinku robię wyniki. Dobra, lecimy dalej. Ja Minotaurowi Bullowi nie jest wart swojej ceny. Zobaczcie.
Widzowie, nie ma jego ataków, bo jeszcze subskrypcji nie zostawisz. Ja nie mogę, jaki błąd. Chłopie, co ty zrobiłeś? Nie zostawiłeś subskrypcji, to nie ma jego ataków. Co ty narobiłeś? Masz trzy sekundy, żeby zostawić. Jeden, dwa, trzy. Mam nadzieję, że ci się udało, tak? Ma, mam nadzieję. I widzicie, już się pojawiło. Ale widzę, że tam jeszcze Andrzej, y, Martyna, Oliwia, Stachu, y, tam jest Jay, tam jest Cole. Widzę was. Wy jeszcze nie zostawiliście. Dlaczego? Ale dużo osób już zostawiło, więc sami widzicie tutaj. Ładne ataki, osiem na dziesięć. Ale nie warte swojej ceny, nie kupujcie go naprawdę. Poseidon R T, dziesięć na dziesięć. Jeden z najładniejszych skinów. Twórcy nie pokazali jego ataków, a ja widziałam u innych youtuberów, wejdźcie sobie na przykład na inne kanały popularniejszych youtuberów, oni go testowali i naprawdę jest świetny. dziesięć na dziesięć, najlepszy skinek z tego sezonu, moim zdaniem. Tutaj mamy Angelo, dziewięć i pół na dziesięć. On jest mega, mega wart swojej ceny. Zobaczcie sami, on jest mega wart swojej ceny. Za siedemdziesiąt dziewięć gemów będziecie mogli go kupić. Zobaczcie sami, jakie ma ładne tutaj ataki. Sami sobie że zobaczcie, no zobaczcie, jakie to jest piękne, no. Patrzcie na to, no po prostu, no siedemdziesiąt dziewięć gemów ja go kupię za blink. Nawet może na shortcie jakimś. Dobra, lecimy dalej. Happy Melody. Widzowie, nie dropnąłem jeszcze żadnego skina rankingowego i nie uwierzycie. Brąza dwa wbiłem i go trafiłem. Jestem z K B D B Ohio Greymacer Shocker Sigma. Widzicie sami, no, no, no po prostu taki, moim zdaniem to jest naj, jeden z najładniejszych skinków w Brawlu, tak? No dziewięć i pół na dziesięć. Już mi się przegrał, bo go wbiłem na dwudziestą piątą Melodii, więc trochę mi się przegrało nim, no nie? Więc dałbym dziesięć na dziesięć. A już R T dałem, no nie? Ale, ale moim zdaniem i tak lepszy jest R T. Zobaczcie sami, takie tutaj ma ptaszki i naprawdę no mega fajne animacje, jak, jak ucieka, to też ma mega ładne animacje. I naprawdę jest mega fajny skinek, dziewięć i pół na dziesięć. Mamy Athena Piper, dwieście gemów, można ją chyba teraz zdobyć w sklepie. Zobaczmy nawet sami, to przetestujemy. Yy. I wiecie co, widzowie? Napiszcie, jaki waszym zdaniem jest najlepszy skinek z tej aktualizacji. No bo moim zdaniem no ten R T, tak jak sam powiedziałem, dokładnie. O! Już jest w sklepie, jak sam widzę ten Angel, no to sobie go kupimy, jak będzie za blink. Mam taką nadzieję, że on w ogóle będzie za blink do kupienia. Mam taką nadzieję, no bo pokazałbym wam mój ekran z telefonu, ale już jest ten Angel do zdobycia, więc mega sigmastycznie. No i Athena Piper, no sto dziewięćdziesiąt dziewięć gemów jest do kupienia z taką ofertą z Stardropami.
Nie warta swojej ceny, zobaczcie sami, takie ma ataki. No nie warta, kompletnie nie warta swojej ceny. Ja jej daję, no, sześć na dziesięć. Ładny skinek, ale kompletnie nie warta swojej ceny, tak? dwieście gemów jakby była za siedemdziesiąt dziewięć, sto czterdzieści dziewięć, może bym jej dał, powyższył jej ocenę, ale za dwieście gemów kompletnie się nie opłaca. Lepiej sobie kupić takiego kupę Spike'a, jak już jak ma, ja mam. No kompletnie nieopłacalny skinek. I to by było na, na tyle. Oceniłem wszystkie skinki z dwudziestego ósmego sezonu. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jutro najprawdopodobniej wleci, jak oceniam wszystkie skiny z dwudziestego dziewiątego sezonu. No i zrobię wyniki konkursu osiemdziesięciu gemów. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Subskrybujcie, lajkujcie, bo wiem, że jeszcze dużo osób tego nie robi. A pamiętajcie, do, dla Was to jest tylko jeden klik, dla mnie to jest bardzo dużo. I do końca wakacji dobijamy tysiąc. Nara!